Cześć, siemano, witam Was w kolejnym odcinku Ślepego Strzału. Dzisiaj otworzymy sobie saszetkę z kartami minionków. W takiej saszetce, jak się nie mylę, znajduje się 12 kart. Ona jest bardzo gruba. Ta saszetka. O, i sobie ją otworzymy. O! One się łatwo otwierają. I mamy taką kartę. Z tyłu one wyglądają tak. Wszystkie identycznie. O, taką, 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 taką i taką. To by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, cześć.